Siemanko, z tej strony Igor. Dzisiaj zagramy sobie już w drugi odcinek z serii Minecraft Survival. No, właśnie przed chwilą tutaj. No nie, nie mamy miejsca w ekwipunku, serio. Wrzucimy sadzonkę. Znaleźliśmy przed chwilą trzcinkę. No już, że już niej nie ma. A przygotowałem sobie też, bo nie chciałem tego nagrywać na odcinku, bo to by było bez sensu. Przygotowałem sobie też... Lol, dziwna woda. Miejsce na nasz domek, który będzie znajdował się właśnie tutaj. Zaczniemy już chyba budować. Po pierwsze, trzeba postawić crafting. I nasze skrzyneczki. O, jak mnie wystraszył. Ja nie mogę. O, przepraszam was, teraz zrobię krótkie cięcie. Wracamy po krótkim cięciu. Schowajmy tutaj może takie rzeczy, z których na razie korzystać nie będziemy. To kilof na pewno. Tak, pyk, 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 pyk. Żelazo, patyki, deski będziemy, to nie. Jedzonko zostawmy. A więc takich materiałów będziemy na razie korzystać. W ogóle kobla nie będziemy używać. Och, jak to zrobić? No dobrze. Podstawy domku będą takie. Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzieś takie na szerokość chyba wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na długość będzie taki. Raz, dwa, trzy, cztery. I będzie on, no, symetryczny to chyba nie, ale cztery. Och, akurat to drewno wykorzystaliśmy, bo... Och, no, bo akurat tego drewna mieliśmy mało i mogło nam się przydać. Tak sobie to zrobię. Albo nie, tak jest ładniej. Tak w ostatnim odcinku mieliśmy inwentory Twix, tylko że zapomniałem o tym. Tak, zapomniałem, jak się sortuje. 3, 4. Raz, dwa. Och. Tak będzie prościej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Och, zjedzmy coś.
Szybko mi się głód marnuje. Zobaczmy, na jakim poziomie ja gram. No, łatwo mi wystarczy. O, tutaj nie przewidziałem, ale trudno. No nie, w sumie tutaj też może tak być. O, zrobię to. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Teraz zróbmy schodki do dekoracji. Może z cały desek. Tak, i tyle schodów nam wystarczy. Będą one... O, nie tak. Nie wiem właśnie, jak to położyć, żeby to tak wyglądało ładnie. O! I się fajnie tak złączyło. O, nie tak. Zły schodek. No. O! I tutaj jeszcze zrobię może z dżunglowych desek. Tak, i schodki. No. I właśnie tak miało to wyglądać. I tutaj pochodnia, pochodnia. Pochodnia, pochodnia. Tutaj takiego nie będzie, bo tutaj jest crafting. Raz, dwa, trzy, cztery. I tak, tutaj będzie otwór na drzwi. I tak. No. <laughs> Dziwnie to będzie troszkę wyglądało, ale mniejsza o to. Glass pane'em teraz. Niesymetrycznie, ale mniejsza o to. Drzwiczki zróbmy. O Jezu. Z tej strony. Tak. Nie wiem, skoro tam jest torch, to już nie będziemy tutaj stawiać. I kontynuujemy. Raz, o! Nie kopię tego siekierką, bo no nie chce mi się jej marnować na deski. Tak. Będziemy to robili tak na przemian. O kurde. No to w sumie zróbmy to tak. O, tam zniszczymy to tym. No.
Och. Z budową domku będzie trochę zachodu, ale na pewno będzie się opłacać. Ten pierwszy klocek to wkurza mnie troszkę. O. Tutaj miały być deski? Tak. Nie dałem tutaj desek. I tutaj będzie okno na dwie kratki. To tutaj powinny być deski. O, nie tutaj. No dwie kratki miało być. Siekierka się jednak przyda. Dobra. Och. Dobra. Prześpimy się. Łóżeczko postawmy może tutaj. No a co jest, jak nie noc? No. Tutaj przy dodałem backpack. Tak, ten mod. O, no. I możemy już kontynuować. Zaraz będzie nam potrzebna... No nie wierzę, jeszcze sobie nie trafię. Czemu to jest tak? Aha, czemu to jest tak na trzy? Logiczne. Tak. Tutaj też zróbmy okienko na dwa, ale będzie ono z tego. Pyk, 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 pyk. Właśnie, pochodnie. Tak, tak. Tak. Nie. Tak i tak. Tak i tak. No i tutaj za chwilkę się zrobi. Tutaj też. Raz, dwa, trzy. Tak, tak, tak. Tak. Szkła nam na pewno wystarczy. O, tutaj to... Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się to jakoś tak dziwnie zrobione. A, już wiem dlaczego. To skopmy. Weźmy sobie też tą drewnianą. Jabłuszko. Zjedzmy sobie jabłuszko. Świetnie.
Raz, dwa. A, otwory na drzwi to tam tylko będą jedne. Z czego by tutaj to zrobić? Może z brzozy. Tak, z brzozy. Och. No. Myślę, że wystarczy. Głupia trawa. Tutaj też możemy zrobić takie okienko. No już tylko dach.